Hej, hej, przed nami sprint, no i widzimy, że nie będzie padać. Więc to jedna z dobrych wiadomości. Mm, jakie wziąć opony? Niby, że na hardach lepiej. Jak będzie cisnął. No może i tak, to weźmy to. Ten ma, że mediumy. Lepsze niż hardy w jego przypadku. Okej. <laughs> Zobaczmy, jak pójdzie. Mm, przyciśniemy na początku i zobaczymy. Paliwo zostawiam oczywiście.
Here in Austria, we're all ready to go for the sprint.
Raczej mediumy. Tutaj są... A, to jestem ja na hardach chyba.
And it's lights out and away we go.
Norris przed nami. Obok Alonso i, i, i Alonso wyprzedzony. No Porsche ładnie się tu pnie. Dobra, przewinę trochę. O, tam jakiś Ferrari, coś się stało. Ale... Ale nie wiem co.
Now we can see what happened.
Zobacz, o, wyprzedzenie, myślałem, że...
Now here we are tackling turn three. It's there.
No to jest teraz w punktach Porsche. Czy tam w punkcie. <laughs> Perez nie ma D R S-u. Norris tam... No, ma gorsze opony. My się tu trzymamy w D R S-ie za Strollem. No, musimy trochę przycisnąć. On ucieknie. Dobra. Chyba już. No to Perez jeszcze goni. Bo oni bardziej cisną na oponach, ja nie.
No i Stroll wyprzedzony. Teraz mamy dwa auta w punktach. Lawson wyprzedza Porsche. Ale Porsche będzie miał D R S. Stroll jest za nim, ale no nie jest taki szybki. No Bottas widzę, że też się tam wspina. Ojej, jakie tu wyprzedzanie. Może weźmę im tą agresję zmniejszę, bo zaraz sami siebie wykluczymy i będzie... Będzie słabo. Oj, coś się stało z przodu. Piastri widzimy. Ma uszkodzenia.
Oh, we've had a crash.
Zobaczmy. Pewnie tu po lewej ktoś wyjedzie. O, z Russellem. Rozwalił mu przednie skrzydło. Ciekawe, ile straci na tym Piastri. Czy go dogonimy? No tu mamy Lawsonika. A jeszcze karę ktoś może dostać. Ale nic z tego. <laughs> No już Bottas jest w D R S-ie ze Strollem. Prawie uciekliśmy z naciskiem na prawie. A może? Teraz ma też? Kurczę, ma. O nie, tu pojechał jakoś Lawson źle. Ale udało mu się. Dobra, zbliżamy się do Piastriego. Piastri zjeżdża. Nie mamy D R S-u. Jednym kierowcą. O, mole wypchnięty tutaj. Porsche niemiłosiernie. I stracił dwie pozycje.
Trochę Lawson go wypchnął. <laughs> Verstappen też dziś jedzie, ale no mają gorsze opony. A już dopiero połowa sprintu, więc to trzeba też trochę oszczędzać, bo Bottas jakie ma? No, no nie mam aż takich lepszych, więc ta różnica to jest minimalna. Myślę, w prędkości raczej nie daje za dużo. Dobra, jedźmy na tempo. I co, Bottas ma D R S? Nie ma. Więc trochę odjeżdżamy, zobaczymy, czy bardzo. O, safety car i mamy dwa Racing Bulle. Zderzają się ze sobą.
Charge button on.
Jedź w czystym powietrzu. I chyba nie będziemy zjeżdżać na te parę kółek, bo to nie ma sensu. Tak mi się wydaje. O, tam zjeżdżają, ale to nie wiem, czy to ma sens jakikolwiek. Będziemy mieć przewagę pozycji. O, oni wyjadą. Ja sam jestem ciekawy teraz, bo Lawson jest pierwszy, Porsche drugi.
Energies are good.
No zaraz mogą być zimne opony.
Copy.
Safety car in this lap. Try to focus on these tires to get ready.
Copy, copy.
Będziemy się bronić Porsche. I puścimy kolegę z zespołu, co by zasuwał tam.
Oj, coś się stało. I już wirtualny samochód <laughs> bezpieczeństwa. Za długo to nie pojechaliśmy. No dobra, jedź.
Copy.
Czystym.
Copy.
No, zabrali go.
Copy, copy.
Patrzę na temperaturę. Dobra, już nie jedzie w czystym, to może będzie tu szybciej wbijał, a ci jak tam z tyłu? No mają lepsze te opony. Może im nie wyprzedzą, ale myślę, że i tak będę miał w miarę dobre miejsce.
Copy.
Zobaczymy, ciśniemy.
Copy.
Spróbujemy tutaj na jednego kierowcę zagrać.
Copy.
Tam z tyłu walczą, my jedziemy na razie. Jak widzicie, chociaż myślę, że możemy powalczyć. Ale Lawson wypchnięty chamsko. Dobra. Ten wirtualny samochód na pewno nam pomógł. Zobaczymy, czy się tu się uda nam utrzymać. Na razie mamy D R S. Nie, nie mamy. No mamy. A dobrze, tu Lawson ładnie pojechał. A, tu go wypchnął Sainz.
A sorry, Russell to był chyba. Nie, Sainz. Już tam wyprzedził tamte. O. No, Porsche musi się spróbować obronić chyba, może i nie. Może po prostu go wyprzedzi teraz. Lawson jeszcze tu walczy. O, ale wypchnął Porsche. Ojej, nie, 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 nie. I Porsche wyleciał z punktów. Wypchnął go. Szkoda. Dobra, broni się Lawson. No i dużo punktów zdobywamy.
It's a sprint win for Logan Sargeant.
Czwarte miejsce, więc fajnie. pięć punktów dla Lawsona.
And that sees
Ale no, tak, tam mam problem z tym, z tą naszą walką w zespole, bo podobnie, ale że Sargeant wygrywa, to jest... To mnie śmieszy. Hamilton czternaście pozycji w górę. E, no cóż, fajnie, dużo punktów. Nie wiem, czy je chcę, czy nie. Zobaczymy, jak pójdzie w samym wyścigu. Hej.